Żonatyidzieciaty.pl. Blog audio. Czyta autor. Kruchość. Kiedyś, w tamtym moim życiu przed życiem z dziećmi i ukochaną, byłem na towarzyskim spotkaniu. Grała muzyka, szumiało w głowie. To wtedy zadzwonił mój kolega. Zapytał mnie o historię, którą opowiadałem dzień wcześniej jego żonie. Dziwne, pomyślałem, prawie 29 godzina, ja cały w skowronkach i tylko ta rozmowa nie wiadomo o czym, bo moja żona nie żyje, powiedział. Wino uleciało ze mnie równie szybko jak skowronki. Obudziła się nagle, z krzykiem. Upadła. Ostatnie tchnienie oddała w usta reanimującej ją córki. Zgasła. Nagle i bez pożegnania, młodo. Granat, który wybuchł w jej głowie, zabrał światu ją samą i poharatał tych, którzy zostali. Pamiętam. Pamiętam także i ten wieczór z bólem odmienioną nie do poznania twarzą ukochanej, która tyle potrafi znieść. Pamiętam tykanie zegara. Nie wiem, czy w mojej głowie, pełnej ujawnionych nagle wspomnień, czy w głowie ukochanej. Może w oczekiwaniu na połączenie z numerem alarmowym. Pamiętam suchość ust, gdy dyspozytor jeszcze przed lekarskim potwierdzeniem w wywiadzie wysłał karetkę. Bez sygnału, proszę, dzieci śpią. Pogotowie przyjechało niemalże natychmiast. Rozpoznanie było równie szybkie, co i decyzja. Do szpitala, zaraz. I tylko tykanie zegara w mojej głowie z nadzieją, że tylko w mojej. To, czego już sam nie widziałem, zostając z dziećmi, to szpital. Z tomografią od ręki i natychmiastową oceną jej wyniku.
To nie granat. Dzieci widziały kładącą je do snu mamę i o poranku z mniej zbolałą niż wieczorem miną. Śniąc o niebieskich, nie doświadczyły tego nagłego zatrzymania świata. Jak pięknie jest być. Każdy ma swoje święto dziękczynienia. Piszę, bo lubię. Nagrywam, bo mogę. Słuchasz, bo wspierasz. zonatyidzieciaty.pl. Blog audio.